O! Co tu się stało? Ty co jest? Puściła mikrofon. O nie. Co jest? On zaczął się z nią bić, co jest? Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku z FNF-a zagramy sobie Ja versus Mucha. Trochę to będzie dziwny mod i też krótki. Jak widzimy tutaj już boyfriend patrzy, kogo by tutaj dzisiaj załatwić. W sumie to bardziej broni GF, ale to nieważne. Tutaj jest tryb ekspert, więc sobie na nim zagramy, żeby było trochę trudniej, więc no, lecimy. O, już przyleciała nawet mucha. Się przestraszył boyfriend. O! O, mucha przyleciała. O. Co jest? <laughs> Próbuję ją załatwić. Jo, jak wybija mikrofonem, co jest? Tam mu przyzwała mikro... <laughs> Dobra, fabuła tego moda jest zadziwiająca. Naprawdę, GF wyczarowała sobie mikrofon, żeby mucha z nami zagrała. O, jest muzyka od tego. Od tatuśka z finalnej muzyki. Co tu się stanie? O, wzięła telefon. O, <laughs> chyba zmieniła beat. Kurde, latający mikrofon. To wygląda serio jak latający mikrofon. To nawet prawie nie widać tej muchy. No dobra. Trzeba się skupić. No, co jest? Co jest? Ej, przedłużone strzałki są jakieś dziwne. Bo chyba dobrze przyciągam, ale misuję. Dobra. Dobra, tryb ekspert serio jest ekspert. Dobra, wow. <laughs> Jaka ikona jest w ogóle, jak tą muchę dobijamy. Ale tryb ekspert jest serio ekspert, bo no dużo strzałek leci. Kurde. Auć. Te przedłużone strzałki są jakieś dziwne w tym modzie, ale dobra. Już może bez narzekania na misy. No. Dobra, po prostu się skupmy. W ogóle nie wspomniałem, ale tutaj są inne modele do BF i GF, które są też ładne, ale tutaj już się zaczyna.
Jezu, ile tu strzałek leci. Jak trudne to. Jak na jedną muzykę to jest serio trudne. No, fajnie. Dobra, ale my się tak łatwo nie damy tej muszce. O! Co tu się stało? Ty co jest? Puściła mikrofon. O nie. Co jest? On zaczął się z nią bić, co jest? Tu jeszcze więcej strzałek leci niż wcześniej. Kurde, zaczął je napieprzać mikrofonem. Co jest? No, trzeba trochę pospamić, bo to jest serio dużo strzałek leci. O! No, to było serio powalone. <laughs> No nie, popłakał się. <laughs> Nie mógł jej ubić. O nie. Dobra. I tym smutnym akcentem już możemy zakończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że taki krótszy odcinek wam się podobał i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Elo.